siedemdziesiąt pięć lat temu generał Józef Kustroń poświęcił życie za wolność swojej ojczyzny w bitwie pod Oleszycami. szesnastego września w Zespole Szkół imienia generała Józefa Kustronia uczczono pamięć patrona szkoły. Na uroczystości nie zabrakło przedstawicieli świata polityki, samorządowców i przedstawicieli lokalnych władz. Swoją obecnością zaszczycili między innymi minister edukacji narodowej Tadeusz Sławecki, pani Ewa Kustroń de Ramos, wnuczka generała Józefa Kustronia oraz gość honorowy starosta powiatu lubaczowskiego Józef Michalik. Na święto szkoły przybyli także uczniowie i grono pedagogiczne z zespołu szkół elektryczno-mechanicznych w Nowym Sączu, noszącego imię Józefa Kustronia. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą przy akompaniamencie orkiestry dętej w intencji generała Józefa Kustronia oraz żołnierzy poległych w wojnie obronnej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na terenie powiatu lubaczowskiego.
Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Pobłogosław także ten sztandar należący do wspólnoty strzelców jednostki strzeleckiej dwa tysiące trzydzieści trzy. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym.
Poświęcono także sztandar jednostki strzeleckiej dwadzieścia trzydzieści trzy. Po odśpiewaniu hymnu Rzeczpospolitej i przywitaniu przybyłych gości w części oficjalnej głos zabrali organizatorzy uroczystości, dyrektor zespołu szkół imienia generała Józefa Kustronia w Lubaczowie Andrzej Nepelski, starosta powiatu lubaczowskiego Józef Michalik, którzy wraz z przybyłymi na święto szkoły gośćmi przypomnieli o bohaterach września oraz podkreślili, jak ważna jest pamięć tamtych wydarzeń.
W edukacji trzeba mieć wartości największe. Tę największą wartość w bardzo krótkim okresie, wychowanie patriotyczne, poświęcenie się Bogu, Ojczyźnie, te honory, które były na sztandarach tej armii wrześniowej, która szła tutaj przez ziemię lubaczowską. To armia dwudziesta pierwsza Dywizja generała Kustronia, ale również generał Mont, który walczył pod Narolem. Dzisiaj również w świecie poszukiwania i prędkości informacji czasem próbuje się nadążać za tym, co, jak tu wspominano, jest idol, jest błysk, jest coś takiego, co chwilę trwa, ale myślę, że również trzeba wrócić do tego, co jest naszym rdzeniem historii. Dzisiaj w Polsce trzeba pokoju i spokoju, żebyśmy Polacy byli zjednoczeni, bo podzielonych Polaków już parę razy próbowano pozbawić wolności, rozbierano. Ta nauka historii jest bardzo ważna.
szesnastego września trzydziestego dziewiątego roku w bitwie pod Oleszycami zginął generał Józef Kustroń. Wówczas pewnie nikt nie przypuszczał, że my w tej szkole będziemy go mieli za patrona, że będzie wzorem dla naszej młodzieży, że będzie inspirował nas w pracy wychowawczej. Ale Rada Pedagogiczna tej szkoły, kombatanci, nauczyciele tej szkoły dwunastego maja sześćdziesiątego ósmego roku postanowili nadać imię Zasadniczej Szkole Zawodowej właśnie generała Józefa Kustronia.
A lato było piękne tego roku, jak mówił poeta. I w to piękne lato przyszło im walczyć o wolność ojczyzny i walczyli, nie wiedząc, że ta walka jest nadaremna. Walczyli o honor. Chociaż warto się zastanowić nad pewną aksjologią, systemem wartości, ku którym mamy zmierzać, nauczać. W poprzednich czasach zawsze na początku roku, może starsi nauczyciele pamiętają, przychodziła taka niebieska książeczka, główne kierunki w pracy wychowawczej szkół. Dzisiaj to my szkołom dajemy to, aby przede wszystkim sięgali do historii małej ojczyzny i na podstawie historii małej ojczyzny poznawali historię wielkiej ojczyzny, naszej Polski i historię Europy, świata. Dlatego warto uczyć się historii i tego typu uroczystości jak dzisiejsza to jest właśnie nic innego jak nauczanie historii.
Akt ufundowania sztandaru dla jednostki strzeleckiej dwadzieścia trzydzieści trzy imienia generała brygady Józefa Kustronia w Lubaczowie odczytała pani Ewa Kustroń de Ramos, po czym odbyło się uroczyste wbijanie gwoździków do sztandaru przez fundatorów oraz podpisanie aktu przekazania.
My, fundatorzy, przekazujemy dziś w strzeleckie ręce sztandar dla jednostki strzeleckiej dwadzieścia trzydzieści trzy imienia generała brygady Józefa Kustronia w Lubaczowie. Sztandar, który dziś otrzymujecie, jest zgodnie z naszą narodową tradycją symbolem waszego przywiązania do wartości, które kultywowane przez wieki pozwoliły na przetrwanie narodu.
Kanonik Józef Dudek, proboszcz parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Oleszycach. Wiesław Kapel, wójt gminy Lubaczów. Maria Magoń, burmistrz miasta Lubaczów. Pułkownik Ireneusz Merta, dowódca jednostki wojskowej w Niwkach Chojnickich.
Antonik, Stowarzyszenie Spadkobierców Polskich Kombatantów drugiej Wojny Światowej.
Uchwała Komendy Głównej Związku Strzeleckiego Strzelec Józefa Piłsudskiego z dnia dziewiątego września dwa tysiące czternastego roku w sprawie nadania sztandaru.
Po odczytaniu aktu nadania sztandaru na ręce dowódcy jednostki strzeleckiej dwadzieścia trzydzieści trzy Tomasza Kantora sztandar przekazał komendant główny Związku Strzeleckiego, strzelec Józefa Piłsudskiego, młodszy inspektor Marek Matuła.
Zgodnie z paragrafem dwudziestym ósmym Statutu Stowarzyszenia Związek Strzelecki Strzelec Józefa Piłsudskiego Komenda Główna uchwala co następuje.
Nadaje sztandar jednostce strzeleckiej dwadzieścia trzydzieści trzy imienia generała Józefa Kustronia z siedzibą w Lubaczowie. Uchwała wchodzi w życie z dniem szesnastego września dwa tysiące czternastego roku.
Pokaz musztry paradnej wykonał pododdział strzelecki z Zespołu Szkół Technicznych w Rzeszowie pod dowództwem sekcyjnej Związku Strzeleckiego Agnieszki Bosek. Następnie odbyła się część artystyczna. Zaprezentowano polski taniec narodowy krakowiak oraz montaż słowno-muzyczny w wykonaniu młodzieży z zespołu szkół.
Uczę się ciebie, człowieku, powoli się uczę, powoli. Od tego uczenia trudnego raduje się serce i boli. Oraz godnie reprezentować jej imię na zewnątrz.
Odbyło się także ślubowanie klas pierwszych.
Rzetelną nauką i pracą wypełniać pokładane w nas nadzieje naszych nauczycieli, wychowawców i rodziców. Wyrabiać w sobie siłę woli, prawość charakteru, koleżeństwo i chęć niesienia pomocy innym. Szanować poglądy i przekonania swoich kolegów i koleżanek. Dbać o piękno mowy ojczystej i wyrażać się w sposób kulturalny.
Odznaczeniami z rąk ministra Edukacji Narodowej uhonorowano nauczycieli zespołu szkół imienia generała Józefa Kustronia.
Przed budynkiem szkoły odsłonięto i poświęcono płytę upamiętniającą siedemdziesiątą piątą rocznicę śmierci patrona szkoły oraz złożono wiązanki kwiatów przed tablicą pamiątkową przez zaproszonych gości i delegację młodzieży. Odbył się także apel poległych, pokaz musztry paradnej oraz defilada jednostek strzeleckich. Zwieńczeniem uroczystości było spotkanie ministra edukacji narodowej z kadrą pedagogiczną i zaproszonymi gośćmi.